Będzie za dużo, ona kontynuowała. Po prostu wyjdź z pokoju i śpij na kanapie. Nie będę miał nic przeciwko. Powiedziałem jej, żeby się tym nie martwiła. Powiedziałem jej, że to nie będzie nic wielkiego. Powiedziałem jej, że nie wyjdę na kanapę. Zostałbym obok niej w łóżku. Ale byłem w błędzie. Nie mogłem przetrwać nawet jednej nocy. Oboje zasnęliśmy bez żadnych przygód. Nie wiem, ile godzin minęło, ale obudziłem się w ciemności z uczuciem, że ktoś mnie obserwuje. I wtedy przypomniałem sobie, była ze mną. Właściwie to nocowała. Uśmiechnąłem się, ale potem zauważyłem cienisty zarys jej siedzącej na łóżku. Patrzyła na mnie z góry. Gapiński. Przeraziło mnie to. Przyznaję to. Jej postawa była zupełnie inna. Zupełnie jakby to w ogóle nie była ona. Potem przemówiła. To nie był jej głos, który słyszałem. Było dużo niżej i żwirowy, jak coś z horroru. Wygryzę skórę z twoich kości, powiedziała. Zmarzłem. Na początku po prostu na nią patrzyłem. To zupełnie nie było to, czego się spodziewałem. Myślałem, że będzie to bardziej przypominać sposób, w jaki często przedstawia się Tureta.